Cześć, ja jestem Kuba, a dzisiaj kolejna część z serii Jak ułożyć pyraminxa metodą l4e. Dzisiaj zajmiemy się przypadkami, kiedy krawędź jest na górnej warstwie i towarzyszą nam bloki, jak na przykład w tym przypadku. Zapraszam. Pierwsze dwa przypadki prezentują się tak. Tutaj mamy duży blok, tak w obu przypadkach mamy duży blok i krawędź, która jest obok niego. I tutaj musimy sobie to tak ustawić, żeby ta krawędź patrzyła się na nas. I jeśli ten blok jest po lewej stronie, wykonujemy taki algorytm. R, U prime, R prime, znowu R prime, L, R, L prime. A jeśli blok jest po stronie prawej, wykonujemy taki algorytm. L prime, U, L, L, R prime, L prime, R. Kolejne dwa przypadki prezentują się tak, że mamy dwa bloczki. Jeden bloczek składający się z naszej żółtej krawędzi oraz drugi bloczek, który się z niej nie składa. Musimy to ustawić tak, żeby ten bloczek był po stronie prawej lub lewej, ale wewnętrznej, jakby nie zewnętrznej, czyli nie tak, tylko tak. I jeśli ten bloczek jest po stronie prawej, to wykonujemy taki algorytm. L prime, U prime, L. Znaczy tam U było UL. Teraz R, U prime, R prime. A jeśli po stronie lewej, wykonujemy taki algorytm. R, U prime, R prime, L prime, U, L. Kolejne dwa przypadki prezentują się tak, że mamy znowu jeden bloczek, tylko że nasza krawędź już nie tworzy kolejnego. Wtedy musimy ten bloczek ustawić po zewnętrznej stronie, czyli tak jakby do tyłu. Jeśli ten bloczek mamy po stronie prawej, wykonujemy taki algorytm. L prime, U prime, L, U, R, U prime, R prime, U, R prime.
A jeśli po lewej, to wykonujemy taki algorytm. R, U, R', U, L', U, prim, L. Kolejne dwa przypadki prezentują się tak, że mamy krawędź i bloczek przy tej krawędzi, a sama nasza krawędź nie tworzy żadnego bloczka. Wtedy musimy ustawić to tak, żeby nasza krawędź była z tyłu i jeśli patrzy ona się żółtym kolorem, czyli kolorem po prostu, na którym budowaliśmy fałkę, tutaj jest to przykładowo żółty, w stronę lewą, wykonujemy taki algorytm. Najpierw sobie robimy po prostu sledge'a, czyli R', L, R, L' i zostaje nam U, L', U, L. A jeśli mamy tą krawędź po prawej stronie, wtedy sobie wykonujemy najpierw hedge'a, L, R', L', R i zostaje nam U', R, U', R'. Kolejny przypadek prezentuje się tak, że krawędź znowu jest przy bloczku, a sama go nie tworzy, nasza żółta krawędź, ale tym razem nie patrzy się w stronę bloczka, tylko w stronę przeciwną. Wtedy ustawiamy to tak, żeby nasz bloczek mieć przed sobą. Jeśli nasz bloczek jest po stronie prawej, wykonujemy taki algorytm. R, U, R', U i wykonujemy teraz sledge'a R', L, R, L'. A jeśli jest po lewej stronie, wykonujemy taki algorytm. L', U', L, U' i wykonujemy hedge'a L, R', L', R. Kolejny przypadek prezentuje się tak, że mamy jeden duży bloczek, w który wkomponowuje się również nasza żółta krawędź. I musimy to tak ustawić, żeby nasz bloczek był z przodu i jeśli nasza krawędź jest po stronie prawej, wykonujemy taki algorytm. L', U', L, U' i tutaj wykonujemy sobie hedge'a L, R', L', R. A jeśli znajduje się ona po lewej stronie, wykonujemy taki algorytm. R, U, R', U i tu wykonujemy sledge'a R', L, R, L'.
Więc tak, i to by było dzisiaj na tyle. Jest to kolejna grupa algorytmów z metody l4e, która na pewno mi się przyda i wzbogaci wasze układanie. Jeśli coś dla was niezrozumiałe, to piszcie w komentarzach, a na dzisiaj dzięki, cześć.